Jerzy Harasymowicz, Południe. Wokół domu ponad dach, jak lipa rosła wielka cisza. W głębi jeziora harfy płacz, turkawek turkot kogoś witał. Z jamki pustelni świerat wyszedł trzmiel i stał jak czapla w płachcie wyrzeczeń. Szałas sitowia budował nam dzień. Jej usta kwitły jak maki w lecie. Trzmiel huczał jak burza na prawo. Zaglądała malwa do nieba jak na strych. Wytoczyły się piersi lata jak kawon prosto w nasze upalne dni.